No, dobra.
Czekaj, bo to trzeba jakoś teraz do oporu, nie? Masz tu, o, wyczuwalny. I teraz nie wiem, jaki tu jest skok, jest razy półtorej, no to nie wiem, pół obrotu gdzieś.
Mhm. No. Tak.
No, ciutek więcej powiedzmy, no.
Tak, to. Blokujemy.
No też to tak chyba tam robi, ale...
Cyk, tak.
No. Tak. Czekaj, to razy bo tu.
A
Bo to mi nie jest potrzebne na razie, na to.
nie, tu ci nie jest nic potrzebne.
Czekaj, to mam dopiero.
Wysterowanie ci nie jest potrzebne, tu chodzi o...
Wysterowanie mi teraz będzie potrzebne.
Tak.
Tak. I tu musi być ten dolny punkt, tu. Widzisz, jak on zaczyna?
Tak.
Powiedzmy, że jest 20. Tak.
Czekaj. Tak.
Zeruje się, nie?
Jest. Zerujesz. Tu sobie uruchom, tak.
No, czekaj, teraz musimy wejść. No to nie. Tak, i teraz musimy to.
No i sobie tu dajesz, tak.
No i ma być niby 12 stopni, jak on cyknie, nie? Cyk, no. Nawet się zgadza, jak tak jak na tamtym.
Tak. I tu zgasło. Weź jeszcze raz.
No.
Tu zgasło.
Cyk. No i tu jest 12 stopni, no.
Tu mamy 12 stopni.
Nie wiem, oni tam 12 stopni chyba podają, nie?
No 11 podają, no ale to niech będzie 12.
11? Aha, 11. Aha, 11 podają.
11 stopni podają, tak.
Mhm.
Dobra. I tu mamy ustawione. Tak.